Zielona Góra, dzień drugi. Właśnie skończyliśmy śniadanie i ruszamy na trening. Jest godzina ósma trzydzieści. Wyruszamy do hali treningowej. Dziewczyny już praktycznie wszystkie obecne. Jak jest Bela, to znaczy, że to znaczy, że wszystkie dziewczyny już są. Stefi postanowiła dzisiaj ubrać poprawnie buty.
Jelonka, żyjesz!
Przepełniona. Ruszamy na mecz. O proszę, dzień dobry. Podjeżdżamy pod halę, a tu już są nasi kibice. Dzień dobry. Ostatnio w kuluarach słyszałem, ile taka kamera jest warta. Nie chcecie wiedzieć. Naprawdę nie powiedzielibyście. W trakcie wczorajszej konferencji prasowej pan Wojciech Czajka, czyli wiceprezes P L P S, wspominał o stoiskach D K M S-u. Podobno w trakcie męskich rozgrywek, rozgrywek Pucharu Polski, w trakcie turnieju finałowego udało się pozyskać osiemdziesiąt nowych osób, które są skłonne oddać szpik, przynajmniej są kandydatami do oddania szpiku, więc mamy nadzieję, że w trakcie tegorocznych rozgrywek będzie podobnie, kobiecych oczywiście. A tam podążają nasi trenerzy. Jest taki rytuał przed meczem, że zawsze Kuba Głuszak i Kuba Krebok idą do szatni dziewczyn na ostatnie dwa słówka jakiejś motywacji i chwilę później nasze dziewczyny wychodzą na rozgrzewkę. Kibice w dość wyraźny sposób dali znać, że dotarli do Zielonej Góry. Do hali właśnie dotarł trener Jacek Nawrocki. Trener Jakub Głuszak udziela właśnie wywiadu dla stacji Polsat Sport. Po dziesięciominutowej przerwie trener Głuszak zdecydował się na zmiany. Na parkiecie pojawiła się Jelena Blagojewicz, Agnieszka Bednarek-Kasza i Madeleine Montaño. Właśnie teraz Kolumbijka skończyła swój kolejny atak. Mamy jedenaście do siedmiu, dziesięć do siedmiu dla Chemika Police. Nie wiem, czy widać to w telewizji, czy jest to pokazywane w trakcie meczów, ale trener Głuszak ma taki zwyczaj, że zawsze bierze sobie jakieś krzesełko, a jak nie ma pod ręką krzesełka, to zawsze są właśnie te takie pojemniki po wodzie i lubi sobie porozmawiać z dziewczynami w trakcie przerwy między setami. Wygląda to tak.
Jak idzie środkowa na zagrywkę. Podejść, podejść, podejść. Jak będzie długa,
Nerwowo zrobiło się w końcówce czwartego seta, dwadzieścia jeden do dwudziestu prowadzi Chemik Police.
Dawaj, dziewczyny, teraz!
Motywacja jest. Brawo, Blago! Szok! Eee! Ola, skomentuj akcję Blago.
Lago Shiba, jak Shiba.
To, co wyczyniała przed momentem Jelena Blagojewicz, to jest po prostu szok. Postaramy się wrzucić tę akcję jakoś po zakończeniu spotkania, jak uda nam się ją odkopać. Mamy to! Chemik Police pierwszym finalistą Pucharu Polski. Kasia Nierycz! Blago, respekt! Respekt!
Ten mecz też pokazał, że będzie ciężko wygrać ten Puchar Polski. Ale ja się cieszę, że taki mecz mamy za sobą, bo jesteśmy przygotowani, to znaczy, że jesteśmy gotowi na taką grę i na taką walkę. Gratuluję wszystkim, wszystkim, bo wszyscy mieli bardzo duży wkład w to zwycięstwo.
Stefka próbuje zrobić selfie po M V P, ale jej średnio idzie. Ale tam brzydka. Stefi mówi, że jest brzydka, ale to nieprawda. Zaraz po zakończeniu naszego spotkania dziewczyny pojechały szybko do hotelu. Coś zjeść, okąpać się i teraz przyjechały już tutaj do hali meczowej. Oglądają starcie Impelu z Budowlanymi. A tak wygląda śledzenie ostatnich punktów spotkania Impel Wrocław Budowlani Łódź. Jesteśmy już w hotelu na kolacji, ale tam jest emocjonujący tiebreak i wygląda to tak u nas. Tutaj jest opóźnienie w transmisji u Oli, a Stevie sprawdził na live scorze i już wie, kto wygrał.
Nie, będzie Grobelna pewnie M V P, co? Majka to teraz broniła. Aha. No i kto M V P? dwanaście siedem, no to jest kurde wyczyn, co?
No dobra, to już oficjalnie możemy powiedzieć, że z, z transmisji wynika. Jutro finał Chemik Police, Budowlani Łódź. Do widzenia, dobranoc.